Się i położył na moich stopach. Widzicie? W ten sposób to musi wyglądać. Czyli tu ewidentnie materiał musi zasłaniać moje stopy. Ok? Po czym, utrzymując tę samą proporcję materiału na plecach, kładę stopy na tym materiale, który się zawinął, jak na takiej półeczce, i biodra wyciskam bezpośrednio nad głowę. Otwieram klatkę piersiową i w takiej pozycji pługu sobie chwilkę powiszę. Otwarta klatka piersiowa i biodra wypycham do góry, czyli nie daję się zgnieść grawitacji, tylko przeciwdziałam. Szyja rozluźniona. Wyciągamy sobie teraz jedną nóżkę, proszę Państwa, z tej półeczki i kładziemy ją na ziemi. Widzimy? No i teraz zobaczcie. Ramiona są cały czas tak samo zaplątane w hamaku, barki są wyrotowane naprzód, a potem dopiero ściągam łopatki w ciało, ok? No i teraz podskakuję sobie tą nóżką, którą mam na ziemię, do przodu. Staram się ugiąć ją w kolanie, poczuć, jak stopa, która jest w hamaku point, szybuje do tyłu. No i to, proszę Państwa, ustawi mnie elegancko w pozycji takiego szpagatu. Klatka piersiowa otworzona, stopa dobrze oparta na ziemi, druga noga dąży w hamaku point, biodra równolegle opuszczam do podłogi. Super. Oddychamy. I wdech, i wydech. I biodra coraz niżej. Wdech, wydłużam się i z wydechem biodra coraz niżej. Po czym z wydechem wracam leciutko. Używam brzucha, proszę Państwa, i wracam do pozycji leżenia w hamaku. Jak to się już wydarzy, to poprawiam ciało, jeżeli